Czekajcie, czekajcie. O właśnie, tu mamy fajne miejsce. Tu bym wam nagrał. Jedziemy w to miejsce. O, tu już jest miękko. <laughs> No dobra, nie ma tutaj zbytnio fajnego krajobrazu. Ale jest przynajmniej cicho. I ta stopka, powiem wam, też jest jakaś dziwna, bo jak ją wyjmuję, to uderza o... Tak jakby była za długa, a później robi się tak, że ona po prostu się wygina. Dobra, zobaczcie, tak wygląda ten motocykl. Tak z bliska wam go pokażę. No oczywiście mamy łańcuch. Podnóżki dla pasażera. Tu podobno można wyjąć. O właśnie. I jak chcemy na offroad, to wtedy mamy kolce na buty. Taki wynalazek. Jest stopka centralna. Sam silnik. Tutaj mamy chłodnicę i wiatrak na chłodnicy. Chłodnica duża. Zobaczcie, z przodu zupełnie niczym nie osłonięta. No to trzeba też tutaj jakąś obudowę kupować. Hamulce Brembo czterotłoczkowe. I zobaczcie, oploty gumowe. Ta wersja ma zamontowane gmole, to tyle dobrze. Pod spodem jest taka osłona też na silnik, taka pokrywa spod spodu. No i zobaczcie te handbary. No to jest śmiech na sali, powiem wam. Dla mnie. Przecież to może w każdej chwili się wypiąć. Już nie mówię o tym, jak gdzieś uderzymy i one się zegną. Po prostu zamiast nam osłonić ręce, to nam zgniecie ręce. No to jest duży minus moim zdaniem. No na plus jest ten amortyzator skrętu tutaj. To bardzo dobrze, że jest.
A i zobaczcie ten pojemnik na mocz. Też to mogli inaczej rozwiązać. Tutaj fajnie się to prezentuje. Zobaczcie, jakie już wydechy pogrzane, jak się zaczęły robić. I zobaczcie, ten wydech też nie wygląda to rewelacyjnie. Taka blacha czarna. Nie mam nic do wydechu, bo wydech chodzi fajnie. No ale wygląd tego wydechu jest taki sobie. Silnik V-ka. Tylne hamulce. Chyba to nawet nie jest Brembo. Chociaż nie wiem, jakieś takie syngowane jakimś logiem, ale to chyba może Brembo. Chyba Brembo. Tylko że po prostu już nie było miejsca. No i słuchajcie, tu są koła szprychowane. W tych tańszych wersjach oczywiście są koła, są odlewy. Jak widzicie, to już ktoś gdzieś zahaczył. <laughs> Sam przód, te same światła. Też jest to dosyć ciekawie zrobione. No ale to, że nie ma osłony na chłodnicę, to też kurczę, przy takim małym błotniczku jest na nic. Jeżeli chodzi o siedzenie, to jest miękkie, fajne, wygodne, powiem wam. Jeżeli chodzi znowu o migacze, znaczy kierunkowskazy, no to takie, nie wiem, czy one pasują akurat do tego typu motocykla. Chyba powinny być takie bardziej płaskie. A z przodu? Gdzie mamy z przodu? A tutaj. Oj. Wygląda jak halogeny. A to są migacze. Znaczy kierunkowskazy. No i te opony, słuchajcie. Zobaczmy, jakie to są opony. Michelin. Scorchen. Chyba dobrze przeczytałem. Jak nie, to wam napiszę, jak to powinno być. A tutaj nawet jest napisane na tej oponie Harley-Davidson, czyli syngowana opona specjalnie dla Harley'a. No dobra, słuchajcie. Ja powoli będę chyba wracał, bo będzie zaraz się czas kończył. Zatankuję i będę oddawał sprzęta. Jeszcze zobaczcie, ile tu jest tych klawiszy. Nie wiem, nie mogę zauważyć, czy są podświetlone.
Bo jest jeszcze za jasno, ale nie zauważyłem, żeby były podświetlane. Tutaj jest coś fajnego, nie wiem po co to jest. Co to jest? Czy na bilety jakiś schowek? Ale to się nie otwiera. Nie wiem, nie widzę tu żadnego też takiego USB na zewnątrz. Czekajcie, jeszcze zobaczmy. No i posłuchajcie, jaki to ma dźwięk. To wam włączę. Da się go tak odpalić? O, da się. Słuchajcie, zobaczymy. Odpalimy go. Zobaczcie, tak jak się odpala, jaki jest wygląd wyświetlacza. Trochę miga, bo jest inna częstotliwość ustawiona. No dobra, spróbuję go odpalić. Tak to jargoli. To nie jest źle. Dobra. Będziemy powoli jechać. Ja siadam i jadę w kierunku Harley'a. Odpalamy go. O proszę, jak się fajnie znowu tutaj coś uruchomiło to aktywne zawieszenie. I teraz tylko robimy... O! Spróbujemy trochę przejechać na stojąco. Powiem wam, że na stojąco się fajnie jedzie. Prawie tak fajnie jak na BMW. No dobra. Ale ten silnik trochę taki chodzi jak... No wiecie, jak taka młockarnia. Kwestia przyzwyczajenia. Tu mieliśmy jechać cały czas prosto. Kielanówka.
No nie można wrzucić biegu bez sprzęgła, powiem wam. Jest blokada taka, po prostu nawet żebyś nie wiem co próbował, to nie wrzucisz. Bo teraz się zapomniałem oczywiście i znowu chciałem wrzucać, tak jak quick shifterze, a ja nogą, a tu nic. Nawet nie drgnie. Dopiero trzeba nacisnąć sprzęgło i dopiero wchodzi nam bieg, ale wchodzi bardzo ładnie, także tutaj pod tym względem jest bardzo fajnie. I powiem wam, że coraz bardziej, im dłużej nim jeżdżę, to tym zaczynam się bardziej do niego przyzwyczajać, do tego motocykla. I ogólnie pozytywne wrażenie robi. Bardzo łatwo się prowadzi. Ja nie jeździłem za wieloma motocyklami tak naprawdę. Bardzo dużo jeździłem BMW tym GS-em, no bo tam 4 lata. Wcześniej tam jakimś chopperem sobie jeździłem, ale to o mniejszej pojemności. Trochę na... I to jest taki jeden z niewielu nielicznych motocykli, które prowadzę i prowadzi się całkiem, całkiem fajnie i bardzo, bardzo, tak można powiedzieć, jest przyjazny dla kierowcy. No, teraz polecimy na CPN, jeszcze zobaczymy, ile nam spalił. Mniej więcej zatankujemy, był do pełna. Oczywiście nie sprawdzę, ile spalił, bo nie zresetowałem tutaj licznika, ale on pali tak mniej więcej około 6 litrów na 100. Ja jechałem trochę autostradą, tam trochę mu dawałem w palnik, trzeba przyznać. No ale znowu tutaj jeździmy bardzo spokojnie, także no to tak myślę, że około 6 powinien spalić. Przejechaliśmy, nie wiem, może z 80 km, może 100 będzie, jak wrócimy. No bo tą autostradą żeśmy trochę pocisnęli, tam chyba 20 km w jedną stronę, albo i więcej. Bardzo się cieszę, że trafiła mi się pogoda bez deszczu, bo jak jechałem, to padało. Tutaj co chwilę coś pokropuje i są chmury, ale jak jeżdżę od momentu, kiedy wziąłem go od dealera, to praktycznie jeszcze mnie nie zmoczyło. Także mam nadzieję, że już mnie nie zmoczy. Ten wyświetlacz też, powiem wam szczerze, jest ok. Tu panu mówię, że jak przytrzymam, to się zmieni. O, na czarnym, widzicie?
Jeżeli jedziemy w nocy, to sobie możemy wtedy zmienić na czarno i wtedy mamy taki czarny no tarczę, znaczy bardziej kontrastowy. Także to jest fajne, ale podejrzewam, że to powinno się też samo zmieniać. Jak się robi ciemno, no to powinien, prawda, wtedy się zmieniać nam na ten ciemniejszy. Pewnie jest to wszystko do ustawienia tutaj. Powiem tak, już nie wchodzę, chyba że tam chwila będzie później po tym CPN-ie, żeby wejść w te ustawienia. Ale powiem wam szczerze, to już jest oddzielny temat, nawet mi się nie chce za bardzo w to wchodzić. Uczyć się tego. <laughs> Podejrzewam, że nie jest to takie trudne, bo tutaj nawet w czasie jazdy coś tam przełącza mi i daje radę. Tutaj mamy też wskaźnik paliwa, jest taki na zielono tutaj. Pokazuje, że coś tam delikatnie jedna kreska drgnęła, było na full. Temperaturę teraz mamy 23 stopnie. Zasięg, podróż. Podróż, czyli to są ten... Ogólnie ten sprzęt ma przejechane 15 tysięcy kilometrów, tam 15 coś. Rocznik 2002. Że dużo, dużo nie ma. Jest też do kupienia, on, pan mówił. No ale powiem wam, że nie chciałbym raczej takiego motocykla wyjeżdżonego przez tyle ludzi. Chociaż jakby jaka zależność od tego, jaka była cena, jeżeli byłby za 30 tysięcy tańszy niż normalny. No. Sam nie wiem. Co, mam nadzieję, że tutaj dobrze jadę. Fajnie sobie tak pojeździć. Gdyby ten motocykl kosztował, tak podsumowując, powiem wam, 70 tysięcy. Z tymi wszystkimi rzeczami tutaj dołożonymi, czyli z tymi gmolami, to powiem wam, że dałbym za niego tyle.
Ale więcej, no to już wolałbym chyba zainwestować w BMW. Mam nadzieję, że nie jedzie za mną jakaś policja, bo coś słyszę, jakieś dźwięki. Czekajcie, czy ja dobrze jadę teraz. Leroy Merlin. Nie widziałem tego wcześniej. <laughs> No dobra, jakoś tam dojedziemy. Hipermarket Billa. Tutaj to już wiem, gdzie jesteśmy. Tam będziemy musieli dalej skręcić. Tu po prawej chyba będzie stadion. Dalej. No, lusterka są fajne, powiem wam, tutaj fajnie widać w tych lusterkach. Światła się podobno zapalają automatycznie. Czyli też pełny LED, z tego co wiem. Także no jest tutaj dużo takich rzeczy, które no, wpływają na cenę, ale konkurencja ma też to i czasami wydaje się tańsza. No ciekawy jestem bardzo tego Kawasaki Versus 1000. Powiem wam, motocykl bardzo ładnie wygląda i powiem wam szczerze, bardzo mnie zaciekawił. To jest taki motocykl, można powiedzieć, w moim stylu. Znaczy, bo wiecie, ja nie jeżdżę gdzieś tam w jakichś offroadach. Nie bardzo lubię jeździć po błocie gdzieś tam, prawda, po tych, no szutry jakieś jeszcze jako tako, tak. Ale więcej jeżdżę właśnie po takich asfaltach. Przedostać się, prawda, gdzieś pojechać. Chorwacja, Szpania, Francja, te rejony, Alpy. No do tego mi potrzebny byłby taki motocykl typowo turystyczny, szosowy, z możliwością przejechania po małym gdzieś tam gruncie czasami. No dobra.
No zbiera się fajnie, powiem wam. Tylko zbierałby się jeszcze lepiej, gdyby miał ten quick shifter. No to jednak trzeba tracić czas chwilę na to odjęcie gazu i zmianę biegu. Jeżeli chodziło o BMW, to to było to takie, wiecie, takie strzelanie. Po prostu eleganckie. Czy ja dobrze jadę, czy ja tędy tutaj gdzieś? Chyba tędy. No i patrzcie, z piątki, z prędkości tam 30-40 na godzinę, rusza już z takim pewnym, wiecie, z takim pewnym dudnieniem. O, tu mamy Mercedesa. Ciekawe, czy ma hamulec. Ma, patrzcie. Ma hamulec górski i to taki chyba sam wyczuł ten hamulec. Tu się pokazała jakaś dioda. Czyli no ma tutaj sporo takich różnych fajnych bajerów. Która godzina? O. Oczywiście ma odejście. Każdy samochód zostaje na światłach, to nawet nie ma dwóch zdań. Nie no, powiem wam, że fajny jest, fajny, fajny. A tutaj jest policja, proszę bardzo. No, nie chciałbym, żeby mnie złapali. Ale my jedziemy przepisowo, to jest 70. No, to jest właśnie ta stacja, na której mieliśmy zatankować. No dobra, to tankujemy tu. Już zatankuję, żeby nie było.
Aha, patrzcie, on od razu łapie. Coś się tu pokazuje, jakieś takie dziwne. Dobra, zgaszę go. I otworzymy bak. Otworzymy, ale kluczykiem. O i patrzcie, to jest dziwne, bo muszę go najpierw przechylić na prawo, wziąć tą stopkę i dopiero wtedy. Trochę to słabe. BMW tak nie było. Dobra, weźmy w takim razie kluczyk. Dotankujmy go. Można było jeszcze pojeździć, ale powiem wam, że muszę wracać też do domu. Nie no. Coś z tymi lampami jest nie tak. Jeżeli jak one świecą, to jeszcze jako tako wygląda. Ale bez tego świecenia to słabo. Dobra. Zatankowaliśmy do pełna. Jedziemy do tego Harley'a. O Jezuśku. Ogólnie ciężarem i taką gabarytami to bardzo przypomina GS-a. O, fajnie to siada. To jest ciekawe. Nogami, patrzcie, dostaję przy 1,79 m mam dokładnie. No, prawie 1,80 m w butach to na pewno dostaję do dwoma stopami bez problemu. No, tutaj mamy tylko w prawo. A ja myślałem, że sobie tutaj zakręcę i tam pojadę. Ale nie. Ale to zaraz jest jakiś zakręt. Dobra. Pojeździłem jeszcze trochę, powiem wam, ale trochę się śpieszę. Człowiek w ciągłym biegu. Dzisiaj sobota. I jeszcze coś tam chciałem porobić w domu. No. Dobra, nawrotka.
I jedziemy. Mógłbym tak wrócić do domu takim Harley'em. <laughs> Ale by żona była zadowolona. <laughs> Oczywiście mówię z przekorą. No. Fajnie się jeździ, powiem wam. Fajny sprzęt, można się przyzwyczaić. Ogólnie im dłużej nim jeżdżę, to tym mi się lepiej nim jeździ. Już mi się nie chce z nim rozstawać, no ale to jeszcze troszkę przyspieszymy. No idzie, idzie. Mamy tutaj Harley'a. Jeszcze wam nakręcę, jak fajnie w tym Harley'u, ile tam jest fajnych innych sprzętów. Ale to zaraz. A, nie wiem, czy nie przejechałem. No ta stopka tutaj to jest porażka. Też jest do wymiany. Znaczy jakby do poprawy przez konstruktorów. No dobra, na szczęście nie było żadnych przygód. Udało się dowieść sprzęt w całości. Bo nie wiem jeszcze właśnie, czy mam coś nagram już dzisiaj, czy nie. Dlatego wszystkie moje jakby wnioski, jakby moją ocenę poznaliście w czasie jazdy. Także jakbyśmy się już więcej nie słyszeli w tym odcinku, to serdecznie zapraszam do subskrybowania kanału, oglądania następnych filmów i dawania łapek w górę. Nagram wam jeszcze tam w środku, w tym Harley'u, te inne motocykle, żebyście zobaczyli, jakie fajne są te choppery. To tyle, trzymajcie się, cześć!